Jak co roku w naszym mieście organizowana jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. To już trzydziesty trzeci finał.
W tym roku Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy będzie wspierać hematologię i onkologię dziecięcą.
dwudziestego szóstego stycznia zapraszamy do Jeleniogórskiego Centrum Kultury na ulicę Bankową.
Na sali widowiskowej odbędą się licytacje, pokazy taneczne, szkoły Plan B i koncerty.
Wystąpią zespoły Agat, Kruki i Wrony i Szum.
W tym roku na Placu Ratuszowym niebo rozświetli się w hołdzie dla darczyńców i idei pomagania o godzinie dwudziestej.
Jak tradycyjnie wspierać WOŚP?
Możecie kupować serduszka i wrzucać pieniądze do puszek. W mieście na pewno zobaczycie dużo wolontariuszy.
Można również wziąć udział w licytacjach. Odbywają się one w internecie.
A słyszałaś, że na Allegro można wylicytować Macieja Musiała, który wysprząta ci dom do zapętlonego utworu Explosion?
Wow! Możecie wesprzeć WOŚP przez swoją aplikację bankową.
W marketach można zakupić wiele gadżetów firmy WOŚP. Wszystkie pieniądze ze sprzedaży gadżetów idą na wsparcie zbiórki.
Orkiestrę można wesprzeć również w wydarzeniach kulturalnych. W Galerii Sudeckiej dwudziestego piątego stycznia odbędą się koncerty.
W Nowym Rynku odbędą się występy wokalne.
Pokazy taneczne,
Warsztaty z makijażu.
A dla najmłodszych czekają słodkie warsztaty i malowanie buziek. Siema!
Siema!
Siema!